Witam serdecznie, z tej strony Krzysztof, WegaFitness. Minął kolejny miesiąc, więc czas na kolejny odcinek moich wegańskich nowości, czyli produktów przypadkowo wegańskich i nieprzypadkowo, które udało mi się kupić w danym miesiącu. Oczywiście teraz mamy do czynienia z sierpniem, a więc zaczynamy. Przede wszystkim znowu chciałbym polecić świetny sok. Sok z Tropicany, o którym mówiłem w poprzednim odcinku. W poprzednim odcinku mówiłem o soku pomarańczowym, tym razem jest to sok jabłkowy, który jest najlepszym sokiem jabłkowym, jaki kiedykolwiek w życiu piłem. Nie ma lepszego. Jeżeli, jeżeli chodzi o punktację od jeden do dziesięciu, daję mu trzynaście, siedemdziesiąt, piętnaście tryliardów razy coś tam punktów. Nie znam się na liczbach za bardzo. W każdym razie jest to najlepszy sok jabłkowy, jaki kiedykolwiek w życiu piłem. Gęsty, ma w sobie błonnik, ma białko, czyli tak jak Wam mówiłem w poprzednim odcinku, po czym poznać dobry sok, po czym poznać dobre smoothie. Im więcej błonnika i białka, tym lepiej. W takim momencie wiemy, że z tych owoców nie został wyciągni-, nie została wyciągnięta tylko woda z cukrem, ale wszystko to, co jest nam potrzebne, wszystkie te dobre rzeczy z całego owocu. Polecam, polecam wam ten sok, wam te soki, butelki produkowane są z plastiku, z recyklingu. Jest to świetna rzecz, um, same bonusy. Naprawdę świetny sok, gdyby jeszcze produkowany był w szklanej butelce, to byłaby perfekcja. Niestety póki co jest to plastik, na szczęście w co najmniej pięćdziesięciu procentach z recyklingu, chociaż tyle. Gdyby był w szklanej butelce, nie byłoby nawet o czym mówić. E, dałbym mu chyba nieskończoną ilość punktów. Naprawdę polecam ten sok. E, kolejną rzeczą, pojawiły się w Tesco nowe posiłki. Są to posiłki wegańskie w takich kubeczkach. Niestety są to kubeczki plastikowe. Teraz jak to wygląda z recyklingiem? Niestety nie ma tutaj nic konkretnego napisane. Aha, czyli tak naprawdę tylko i wyłącznie ten kawałek folii, który jest na górze, nie podlega recyklingowi. Nie jest tak źle. Um, składnikowo niektóre z tych posiłków zawierają olej palmowy, niektóre nie. A poza tym są to głównie normalne składniki.
No może oprócz siarczanów, w tym przypadku użyte zostały morele, więc siarczany są tutaj obecne. Bardzo często niestety morele mamy z siarczanami na rynku, po to, żeby zachowały swój kolor. Tak czy inaczej, moja ocena smakowa, pomijając całkowicie składniki w środku, moja ocena smakowa dla obu tych produktów to osiem na dziesięć. Jest tego niestety bardzo mało, ale taki malutki kubeczek tej potrawy jest mniej więcej tyle po zalaniu wodą, czyli nawet nie połowa. Taki mały kubeczek zawiera czternaście gramów białka i ma naprawdę świetne makra. Niska ilość tłuszczu, praktycznie śmieszna ilość tłuszczy nasyconych, mało cukru, dużo błonnika, ponieważ dziesięć gramów błonnika prawie że. No i sporo białka, świetna rzecz przed treningiem, jako lekki posiłek. A dla tych, co się odchudzają, taki jeden kubeczek ma dwieście siedemdziesiąt kalorii, ten tutaj ma dwieście sześćdziesiąt i ma również podobne makra. Polecam, jeżeli na przykład się spieszycie. Wiadomo, że posiłek zrobiony z nieprzetworzonych produktów, który, który zrobicie sami, zawsze, zawsze, zawsze w stu procentach wygra z takim posiłkiem gotowym. Jeżeli, jednak nie każdy ma czas na to, żeby gotować sobie codziennie, ja sam nie mam czasu. Jednak będę się starał, dlatego moje wegańskie nowości będą nieco ubogie teraz. Um, już mam w przygotowaniu posiłki na ten tydzień. Jutro zaczynam gotować, dzisiaj jest sobota. Więc będzie tego coraz mniej, ale jest mały bonus, ponieważ na mojej stronie wegafitness kropka p l będą pojawiały się nowe przepisy i nowe przepisy powędrują również dla tych, do tych osób, które wspierają mnie w serwisie Patronite i które są klientami mojego treningu personalnego, więc zawsze ktoś wygrywa. No dobrze, dużo gadania, cztery minuty minęły, cztery? pięć, ponad pięć minut minęło. Dobrze, jedziemy dalej. Burgery od Vivery. Smakowo nawet mi pasują. Nie były takie złe. Punktacja siedem na dziesięć. Konsystencja jest naprawdę bardzo dobra. Konsystencja jest taka, jaka powinna być. I cenowo również nie było aż tak źle, ponieważ kosztowały dwa burgery mnie dwa funty pięćdziesiąt pensów, czyli około dwunastu złotych, coś koło tego. Funt teraz chyba stoi poniżej pięciu złotych. Nawet nie mam pojęcia, szczerze powiedziawszy. Więc cena nie jest wcale taka wygórowana. W porównaniu na przykład do Beyond Burgera. Widziałem, ludzie kupują te burgery na różnych grupach i cena chyba za dziesięć burgerów to sto dwadzieścia złotych. Więc za jeden burger wychodzi cena dwunastu złotych. Tutaj mamy dwanaście złotych za dwa burgery.
Więc no, wiadomo, prawda? Okej. Kolejna rzecz. Sojowe lody z Lidla marki Velmondo. Dobre lody, słaby skład. Hmm, czy dobre lody? No, nie przesadzajmy. Lody bardzo średnie. Dobre dla dziecka, żeby mu coś kupić raz na ruski rok, ponieważ nie ma tu nic zdrowego w tych lodach, oprócz trzech procent orzechów. Więc jest to po prostu deser, jest to taki typowy, zwykły deser. Spodziewałem się czegoś lepszego. Lubię, kiedy na przykład jest jakiś sos w środku danego rożka. Tutaj niestety tego nie było. Jest to zwykły waniliowy rożek, śmietankowo-waniliowy, który polany jest odrobiną czekolady oraz posypany orzechami, więc e, nic specjalnego. pięć na dziesięć moja ocena. Um, najlepszy produkt zostawię na końcu. Właściwie na początku i na końcu, no bo e, ten świetny produkt to był sok jabłkowy. E, ale jeszcze jeden niesamowity produkt, który właśnie kupiłem dzisiaj. Dzisiaj jest trzydziestego pierwszego sierpnia, więc ten produkt jeszcze załapie się na sierpień. E, przedstawię Wam na końcu. Bezmięsny mięsny. Jest to szynka czosnkowa. Kupiłem już kilka produktów od Bezmięsnego. Bardzo podoba mi się ich inicjatywa, bardzo mi się podoba sam pomysł biznesu i naprawdę im kibicuję. Mam nadzieję, że zdobędą jak najwięcej klientów, że jak najwięcej mięsożernych klientów przekonają do tego, że można jeść produkty o smaku mięsa, nie zabijając zwierząt. Jednak mnie po prostu te produkty nie podchodzą. Od pani ze sklepu, coś tu chyba wypadło, od pani ze sklepu dowiedziałem się, że jest to jedna z najlepszych wędlin. Mi smakowała tak średnio. Jeżeli chodzi o punktację, dałbym sześć punktów na dziesięć. Nie jest zła, nie jest rewelacyjna. Jeżeli ktoś lubi kanapki, jeżeli ktoś chciałby przenieść się na wędliny bezmięsne, to jak najbardziej polecam. Bezmięsna szynka czosnkowa od Bezmięsny. Dobrze. E, przedostatnie dwa produkty to... Trochę mi się porwało opakowanie. Są to Oaties z Only Natural. Pokazywałem Wam dawno, dawno temu ich batoniki, ale które nie są na bazie płatków owsianych. Te jednak są bezglutenowych de facto.
I są to również w miarę naturalne produkty. Jest tu ich, składników tych jest niewiele. Mamy tutaj płatki owsiane, mamy daktyle, mamy rodzynki, mamy soki, więc tak naprawdę nie jest tego wiele. Jednak wolę dużo bardziej oryginalne batony. Jeżeli lubimy płatki owsiane, jeżeli lubimy takie szybkie przekąski, to myślę, jest to forma najbliżej naturalnej. sześć punktów na dziesięć. Czemu by nie? Tym bardziej, że kupione w tanich sklepach dziewięćdziesiąt dziewięć pensów, czyli niecałe pięć złotych za opakowanie trzech batoników. Czemu nie? Teraz coś, co mnie zdziwiło. Teraz coś, co nawet ciężko to opisać, wyobraźcie sobie. Ciężko to opisać, dlatego że pierwszy raz spotkałem się z takim świetnym produktem. Są to wegańskie, bezglutenowe, bezcukrowe, wysokobłonnikowe, wysokobiałkowe, bez G M O. Eee, już się zgubiłem teraz. Snaki. Wow, słuchajcie, dwadzieścia gramów białka na sto gramów chipsów, snaków, chrupek. dziesięć gramów błonnika. O, bezcukrowe, nie wiem czy mówiłem, bezcukrowe, bez cukru. E, bardzo często w tych wszystkich produktach znajduje się cukier, e, często gdy ma nieco podwędzony smak. Tutaj tego cukru brak. Mamy kilka różnych mąk, mamy nieco oleju, tego tłuszczu jest i tak niewiele, mniej niż w typowych chipsach. Naprawdę świetna sprawa. Jeżeli kiedykolwiek ktoś się spyta Was, skąd bierzecie białko, bierzecie to białko z wegańskich chrupek. Piękna rzecz, pyszne chrupki, w ogóle pyszne chrupki o smaku serowym, vegan cheese flavor. Wow. Szczerze powiedziawszy, urwało mi tyłek. Nie mówiąc jeszcze brzydziej. Są to pierwsze wegańskie chrupki o smaku serowym, które mi naprawdę zasmakowały, a do tego mają naprawdę świetny skład. Oprócz światowych, świa-, światowych, oprócz śladowych ilości maltodekstryny, to jest po prostu niesamowita rzecz, naprawdę pyszne i dużo, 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 dwieście godzin później, dużo zdrowsze od typowych chrupek, chipsów i tak dalej. Naprawdę polecam. Nie wiem ile milionów punktów na dziesięć. Jeżeli kiedykolwiek uda Wam się dostać w sklepie, a dostałem je w promocji za dziewięćdziesiąt dziewięć pensów, czyli za mniej niż pięć złotych.
to bierzcie, bez zastanowienia. Zamierzam jeszcze trochę pogrzebać o tej firmie, bo podobno produkują również roślinne mleka, mają niewielką grupę klientów, ale oceny niemal wyłącznie pozytywne, więc nieco trochę pokopię, może uda mi się coś innego z tej firmy dostać. Wow, to był długi odcinek, mimo że produktów bardzo niewiele. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zapraszam Was na wegafitness kropka p l, zapraszam Was do polubienia tego filmu, udostępnienia go w taki sposób, darmowy sposób. Możecie mi pomóc, jeżeli chcecie mnie wesprzeć. Zapraszam na Patronite, zapraszam na Facebooka, zapraszam znowu na moją stronę internetową, gdzie postaram się wrzucać też coraz więcej wysokobiałkowych przepisów z nieprzetworzonych produktów roślinnych, które sprzyjają nie tylko w formie, ale również naszemu zdrowiu. Bardzo dziękuję i do zobaczenia.